Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was na moim kanale. Słuchajcie, Nikita, myślę, że większość z Was ją kojarzy, zdziwiłabym się, jakbyście jej nie znali, ale jest to bardzo kontrowersyjna osoba. U mnie już pojawiały się na jej temat jakieś tutaj filmiki. Między innymi, słuchajcie, była tam drama z nią, że zaczęła obrażać jakichś tam swoich ex, w czym jeden ex to był tak naprawdę ex, który nie był prawdziwym ex, <laughs> dlatego że ona go wynajęła jako chłopaka do jakichś tam dwóch filmików bodajże, to jest w ogóle on, Michael Jerger. No i potem ona tam się w nim zakochała, a on jej niezbyt chciał, ale ona twierdzi, że jest inaczej, że on ją po prostu zwodził i tak dalej, po prostu drama. A ten Michael mówi, że to nieprawda, że po prostu wynajęła go te dwa razy i to tyle i nic więcej nie było, a Nikita tutaj mówiła, że miała złamane serce i tak dalej. No, teraz w ogóle ten Michael to jest z Daisy Keech, nie wiem, czy ją pamiętacie, z The Hype House w ogóle. To też były niezłe czasy, jakieś chyba 2 lata temu, nawet już nie pamiętam, tak to było dawno. Tak samo jakiś problem z paparazzi, że tam powiedziała do niego sio, bo chciała się ustawić do zdjęcia, przy czym ona mówiła, że nie, że to nieprawda. No wiecie, no po prostu jakieś takie rzeczy, a teraz kolejna drama z nią, czy jesteśmy zdziwieni? Chyba nie, ale zanim przejdziemy do tego tematu, chciałam podziękować tej osobie za aktywność na moim profilu na Instagramie, także pozdrawiam. Jeśli chodzi o moje konto, znajdziecie w opisie, ostatnio jestem tam bardziej aktywna, więc no, jeśli jesteście ciekawi, co tam się znajduje, to możecie wchodzić. Link zostawiam Wam też w opisie. Ale dobra, Nikita, słuchajcie. Ostatnio zrobiła sobie ona jakąś przerwę od social mediów. Na YouTubie wynosiła ona z 3 miesiące, ale to akurat nie normalka, że co 3 miesiące wstawia jakiś filmik, ale już na TikToku wynosiła ona miesiąc, a na TikToka częściej wstawiała te filmiki. Także tutaj mogliśmy się zacząć zastanawiać, tym bardziej, że usunęła wszystkie, ale to wszystkie zdjęcia z Instagrama. Nic nie było wiadomo. Usunęła nawet profilowe. Także wszyscy zaczęli się zastanawiać jakby o co chodzi, czy to jest coś poważnego, a może po prostu zrobiła sobie przerwę, a może totalnie rezygnuje z social mediów. Jakby nie mieliśmy żadnych wyjaśnień, a tyle rzeczy wskazywało na to, że coś się dzieje i to negatywnego. I wtedy właśnie, słuchajcie, wjeżdża Nikita z przerażającym naprawdę tytułem filmiku, przerażającym story zapowiadającym ten filmik. Myślę, że domyślam się, jaka była reakcja wszystkich. Pierwsze takie wrażenie na to. Przerażenie, strach. Ja naprawdę nie rozumiem, co ona sobie myślała, bo chyba domyślacie się wszyscy, że Żyje, że żyje i że to był po prostu jakiś taki clickbait. Ja jeszcze, słuchajcie, rozumiem, że każdy ma prawo jakby usunąć wszystkie swoje zdjęcia albo nie wstawiać, zrobić sobie przerwę. Tak jak mówiłam, influencerzy robią z różnych powodów te przerwy, czy to zdrowie psychiczne, czy to chęć po prostu urlopu, odpoczynku, a może brak motywacji. Tylko że powrót w takiej formie, że RIP Nikita Dragun jakby serio swoją śmierć sfingować, spuszować? Kto takie rzeczy robi? Ale zacznijmy od jej filmiku na YouTubie, bo on pojawił się wcześniej, przed tym postem na Instagramie, bo właśnie wstawiła posta też na Instagramie, ale to później do niego przejdziemy. Najpierw filmik. Wiadomo, miniaturka, RIP Nikita Dragun i czarno-biały filtr. Ona zapłakana na miniaturce. No i klikamy w filmik, no i rzeczywiście ona tam coś tam mówi, jest napisany rok 2019, Nikita Dragun coś tam się wypowiada, twierdzi, że ludzie cały czas wszystko robią tak, żeby to ona wyszła na tą złą i że czy naprawdę jest taka zła, coś takiego, no po prostu miała akurat zły dzień może, no nie wiem, tak czy siak płakała. Każdy ma oczywiście prawo do emocji, ja tutaj nie mówię, że to coś złego płacz, bo to w ogóle nie jest coś złego, tylko chodzi mi właśnie o te podpisy, o filtr, o miniaturkę. To wszystko naraz było nie w porządku. Ale później w tym filmiku przechodzi do roku 2021, czyli rebirth, czyli po prostu odrodzenie Nikity, prawda? To chodziło tak naprawdę o to, że ta stara Nikita umiera jakby i teraz jest nowa Nikita, prawda? Pełna pozytywnych emocji i tak dalej. Niczym, słuchajcie, każdy właśnie na początku roku, wiecie, new year, new me. No tak Nikita właśnie stwierdziła w październiku, że zrobi. Ale gdyby tego było mało, słuchajcie, okazało się, że to nie wszystko, <laughs> że ten filmik jest po prostu sponsorowany i po to to wszystko, serio, ona nagle z tego płaczu przechodzi do szczęśliwej siebie, coś tam opowiada, mówi w ogóle, że ten filmik jest sponsorowany, a potem jeszcze przychodzi do jakiegoś vloga. Jeden wielki bałagan. I co? I napisała obok swojego imienia Rest in Peace jakby dla zasięgów. Według mnie w ogóle to nie jest coś, z czego powinniśmy żartować albo takie słowa tak o sobie lekko <laughs> mówić. No to są poważne rzeczy i no jakby no ona ma wiadomo swoje sumienie i tak dalej, ale nawet względem jej fanów, czy tam osób, które ją jakoś obserwują, to jest nie w porządku, bo bardzo się o nią martwiły, a ona tak gra z ich emocjami. Ale właśnie jeszcze opis do tego filmiku, bo wcale nie był lepszy niż on sam. Drodzy umiłowani, zebraliśmy się tutaj, by złożyć na spoczynek Kobietę o moich imionach, transseksualną gwiazdę popu, CEO Bad B, ale najbardziej znaną jako Nikita Dragun. Niech spoczywa w spokoju. RIP 2019-2021. Kupicie tutaj i <laughs> link po prostu do tego sklepu. Co za bałagan. Ale tak spójrzcie w ogóle też na reakcję ludzi, bo ja się zawsze przyglądam i komentarzom, i łapkom w górę czy w dół. I no tutaj możecie zobaczyć, że w dół tych łapek jest 33 tysiące, a w górę tylko 20. Tylko. <laughs> Jakby to też dużo właśnie o to chodzi, ale w dół jest jednak ich więcej, więc tutaj powinno też i dać do myślenia, że może coś zrobiłam nie tak. A teraz komentarze. To jest totalny bałagan. Od płaczu do vloga modowego, do bycia sponsorowanym przez Shoedazzle. No, co za brak odpowiedzialności. Narcyzm i toksyczność tej osoby jest po prostu nierealna. Dlaczego ma fanów, będąc tak toksyczną osobą? Jest to niewiarygodne. Nie mogę uwierzyć, że ludzie nadal ją wspierają. Jest tak zapatrzona w siebie. Powinna spokornieć. Teraz przejdźmy do Instagrama i do tego jej filmiku na nim, gdzie widzimy, jak zakopują, jakby zrzucają piasek na kamerę, czyli że zakopują kogoś, niby, prawda? No i potem tam jest Nikita, ta, która się tam, nie wiem, odradza czy coś takiego. No jakiś taki na końcu RIP Nikita. No i teraz słuchajcie ten opis. RIP Nikita Dragun. Miałam w swoim życiu wiele odrodzeń. Fizycznie, zawodowo, prywatnie. Odnalazłam siebie, zgubiłam się. Później całkowicie się nie znałam. Życie ci to zrobi. Pogoń za sławą, pieniędzmi, zrobi ci to. Piękno w spadaniu, zatracaniu się polega na tym, że zawsze masz wybór, aby podnieść swój tyłek i zacząć od nowa, by odrodzić się. Muszę odłożyć stary rozdział mojego życia, by mógł narodzić się nowy. Przepełniony wdzięcznością, pokorą, <laughs> cennymi lekcjami wyciągniętymi z błędów przeszłości. Bardzo skupiałam się na mojej zewnętrznej transformacji, więc teraz czas skupić się na tej wewnętrznej. Zatrzymać wszystko i wykonać pracę, by zadbać o siebie mentalnie, emocjonalnie i duchowo. Cieszę się, że mogę razem z Wami wkroczyć w tą nową erę. Bardzo Was wszystkich kocham, dziękuję za wsparcie. Słuchajcie, jestem bardzo ciekawa Waszej opinii na ten temat, także koniecznie podzielcie się nią w komentarzach. Na pewno poczytam, bo zawsze czytam komentarze. Także piszcie, co o tym wszystkim myślicie. Moją opinię myślę, że Znacie, coś tam powiedziałam na jej temat. Żeby było jeszcze gorzej, to Nikita zrobiła z tego merch i można chodzić z taką bluzą. Ja bym się strasznie dziwnie czuła, jakby chodził ktoś z bluzą z moim imieniem i takimi napisami. Coś strasznego. No, ale słuchajcie, każdy ma swoje zdanie na ten temat, także jestem ciekawa waszego. Czekam w komentarzach, piszcie koniecznie. I tak, to tyle. Jeśli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Mój Instagram jest w opisie, tak jak już mówiłam. I widzimy się w następnym filmiku. Mam nadzieję, że jak najszybciej, ale jakbyście mieli jakiś temat, który chcielibyście zobaczyć na tym kanale, to koniecznie też dajcie mi znać, czy tutaj w komentarzach, czy na Instagramie, gdziekolwiek. Na pewno wezmę to pod uwagę, bo ostatnio nie ma aż tyle tych spraw, stąd też widzicie, te filmiki nie są tak często, plus też, no, też mój czas jest trochę <laughs> ograniczony, mam trochę na głowie ostatnimi czasy, ale tak, ale chętnie będę dla Was dalej tutaj tworzyć <laughs> jakiś tam content, tylko jak macie jakieś upodobania konkretne, to dajcie znać. No i <laughs> tyle. Dziękuję, słuchajcie, za oglądanie i widzimy się w następnym filmiku. Pozdrawiam. Bye bye. <laughs> Cześć.